Dzień dobry. Tak wygląda zimowa Janina. Latem tu jest pełno ludzi, a zimą jakoś słabo. Nie rozumiem. Ani rybek nie łowią, ani nic. Masakra. A przecież tak ładnie. Nawet tu nikt nie chodzi. Tu jakieś ślady jakiegoś psa. Chyba psa. No nie, człowieka. A cholera wie czego. Dziwne. No. A moje to są pierwsze, co tu doszły od kilku dni. Szkoda, fajny staw Janina. Rybacy powinni też tu przychodzić, wędkarze. Wędkarze, nie rybacy. Przychodzić. Młoteczki, kilofy i kuć. A głupi kucyk wygląda tak. W kagańcu, tak. Jest w kagańcu. Bo tu jest za dużo ludzi. No. <laughs> A to, co ma tą kluchę, to sobie sam robi w ten sposób. Pokaż, jak robisz kluchę. O. Tak właśnie robi. I dlatego ma. Będzie możliwość. Zresztą, co ja się będę tłumaczył. Tyle, co chciałem powiedzieć. Cześć. Cześć.